Rodion rozumiał, jak śmiesznie i niedorzecznie wygląda, ale nadal biegł, dysząc i oblewając się potem. Niedźwiedź pewnie biegłby z większą gracją niż on. W ciągu ostatniego roku znacznie przybrał na wadze. Przyczyniła się do tego praca przy komputerze. Gdy pracował, zapominał o wszystkim. Mama stawiała na brzegu stołu talerz z kanapkami i duży kubek z herbatą lub kawą. Rodion odruchowo brał kanapkę i wkładał do ustęp. A mama nakładała kolejne. Talerz stale się uzupełniał. I Rodion jadł. Przecież nie odrywasz się od ekranu. Mózg potrzebuje pożywienia. Tłumaczyła się mama. Rodion z ostatnich sił przesuwał nogi. Ludzie odsuwali się na bok. Widząc go. Taki nalot mógłby nikogo nie oszczędzić. Ostatnim wysiłkiem wpadł do przedziału wagonu, a drzwi za jego plecami z sykiem się zamknęły. Pociąg szarpnął i zaczął nabierać prędkości, odjeżdżając od podmiejskiego peronu. Oddychał ciężko i z świstem. Serce biło mu w gardle. Nogi drobno drżały ze zmęczenia, twarz lśniła od potu. Na koszulce brzydko wystąpiły mokre plamy. Już dość. Wrócę do domu i zajmę się sobą. Znowu upodobnił się do hipopotama, obiecywał sobie po raz kolejny. Działkowicze starali się wyjechać za miasto jak najwcześniej, w porannym chłodzie, aby w weekend zdążyć ze wszystkimi pracami. Rodion rozejrzał się po półpustym wagonie, szukając wolnej trzystudenckiej ławki. Nie chciał siadać obok kogoś, gdy od niego na mile czuć potem. Usiadł, odetchnął i zaczął przyglądać się pasażerom. Jechali głównie starsi ludzie, ale byli też młodzi mężczyźni, wieźli na działkę żonie i dzieciom produkty i rzeczy z listy. Naprzeciwko, przez ławkę od niego, siedziała dziewczyna w dużych, brzydkich okularach. Co chwila je podnosiła i osuszała kąciki oczu chusteczką. Po zaczerwienionej nosie widać było, że płacze. Chłopak ją rzucił, domyślił się Rodion. Czy taki facet może mieć dziewczynę? Mało kto odważyłby się ją pocałować, nie mówiąc już o poważnym związku. Nie da się na nią patrzeć bez łez. Szara myszka, tak od razu ocenił płaczącą dziewczynę. Poczuła na sobie jego spojrzenie, szybko spojrzała na niego, a potem natychmiast odwróciła się do okna. Po minucie znowu odwróciła głowę w jego stronę. Gruby, a też się wtrąca, jakby mówiło jej spojrzenie. Popatrz na siebie, odpowiedział jej w myślach Rodion i demonstracyjnie odwrócił się w inną stronę, całą postawą pokazując, że dziewczyna go nie obchodzi. Na następnej stacji do wagonu weszło dwóch chłopaków z puszkami piwa w rękach. Ech, i ja bym się nie powstrzymał od zimnego, pomyślał Rodion z zazdrością. Tymczasem chłopcy rozejrzeli się po wagonie i skierowali w stronę szarej myszki.
Jeden usiadł obok niej na ławce, drugi usiadł naprzeciwko. Coś do niej mówili, zerkali to na nią, to na siebie i uśmiechali się złośliwie. Stuk kół zagłuszał słowa, ale nie trudno było się domyślić, co mówi chłopak do dziewczyny. Znudziło go milczenie ofiary i przeszli do bliższego kontaktu. Przysunął się bliżej dziewczyny, położył rękę za oparcie siedzenia za jej plecami. Dziewczyna wstała i chciała usiąść w innym miejscu, ale drugi natychmiast wstał i zagrodził jej drogę. Chłopaki, dajcie mi spokój. Raczej przeczytał z jej ust niż usłyszał jej słowa Rodion. To tylko bardziej podnieciło chłopaków. Drugi stanął za jej plecami. Chwycił dziewczynę za ramiona i próbował posadzić na miejsce. Zostawcie mnie w spokoju. Powiedziała już głośniej dziewczyna. Zaciekawieni pasażerowie zaczęli się im przyglądać, ale nikt nie zrobił próby, by stanąć w obronie dziewczyny. Rodion z westchnieniem żalu wstał z siedzenia. Podszedł od tyłu do chłopaka, który zagrodził drogę dziewczynie i lekko go popchnął. Chłopak usiadł na ławce, ale natychmiast zerwał się na nogi. Co ty tu wtrącasz? Czego ci trzeba? Zamachnął się na Rodiona, ale ten chwycił go za rękę i wykręcił do tyłu. Puść! Wrzasnął chłopak z bólu. Jego kolega, odsuwając z drogi dziewczynę, natychmiast przyszedł mu z pomocą. Ale został odepchnięty przez Rodiona do tyłu. Dziewczyna wcisnęła się w kąt ławki, zabiję cię. Rzucił się na niego znowu chłopak. Siadaj! Krzyknął na niego Rodion. Nie podkładaj się mojej żonie, bo połamię ci kości. To twoja żona? Tak od razu mógł powiedzieć. Już spokojnie, powiedział chłopak. A czemu nie siedziałeś z nią? Pokłóciliście się. Zarechotał, ale usłyszawszy jęk swojego kolegi, uniósł ręce do góry. Dobra, puść go, pójdziemy sobie. Rodion puścił rękę chłopaka, otworzył im przejście. Chłopcy poszli do przedziału, rozmawiając i oglądając się. Rodion usiadł naprzeciwko dziewczyny. Przestraszyli się. Usiądę obok, żeby już was nie nachodzili, powiedział. Następna stacja, niewyraźnie zachrypiał głośnik. Dziewczyna natychmiast się wyprostowała. Która stacja? Zapytał ją Rodion. Borki, odpowiedziała. Moja, powiedział. Ludzie w wagonie też się poruszyli. Ktoś podchwycił torby i ruszył do wyjścia. Ja też tu wysiądam, powiedziała szara myszka i podniosła się z siedzenia. Pociąg zaczął zwalniać. Szarpnąwszy się parę razy, zatrzymał się. Drzwi wagonu odsunęły się na bok, a pasażerowie rzucili się do wyjścia. Rodion i dziewczyna wyszli z wagonu jako ostatni. Obok Rodiona przeleciała pusta puszka po piwie, ledwie go nie trafiając.
Gwałtownie się odwrócił. Chłopcy w przedsionku bezczelnie rżeli. Ruszył w ich stronę, ale drzwi się zamknęły. Pociąg odjechał dalej. Nic panu nie zrobiło? Zapytała dziewczyna. Zapomniał o niej. Nie. Skoro też jedziecie na działkę, to prowadźcie mnie. Chodźmy, powiedziała dziewczyna. Pierwsza zeszła z peronu i poszła wąską ścieżką w stronę lasu. A do kogo pani jedzie? Nie widziałem pani tu wcześniej, zapytał Rodion, idąc za nią. Przyjaciel kupił działkę. Zaprosił mnie, żeby świętować zakup, z kiełbaskami i komarami, zażartował. Szara myszka nie odpowiedziała na żart. Płakała pani w wagonie. Widziałem. Porzucił pani chłopak, przerwał milczenie Rodion. Skąd to panu wiadomo? Co pana to obchodzi? Rzuciła zirytowana myszka. Ma pan rację, nic takiego, Rodion znów zamilkł. Wysoka trawa pochylała się nad ścieżką, uderzając w nogi. Tutaj wciąż czuć było zapach torów, ale stopniowo zapach kolei ustępował miejsca leśnym zapachom i ciszy. Szli około 15 minut, gdy drzewa rozstąpiły się i ukazały się domy. Wijąc się po uliczkach osiedla, szara myszka zatrzymała się przy jednym z domów i otworzyła furtkę. Do widzenia, powiedziała, odwracając się do Rodiona. Nie zdążył odpowiedzieć, gdy z domu wyszła kobieta i pospiesznie ruszyła w stronę furtki. Mamo, zawołała dziewczyna i rzuciła się do niej, obejmując i wybuchając płaczem. Mama gładziła ją po plecach i uspokajała. W końcu zauważyła Rodiona. Zmieszał się i szybko odszedł, szukając odpowiedniej działki. Następnego dnia stał na peronie i czekał z innymi działkowiczami na pociąg. Ludzi było dużo. Jak tylko nadjechał pociąg, pasażerowie rzucili się do drzwi. Jeśli się ociągniesz, będziesz stał całą drogę do miasta. Gdy Rodion wszedł do wagonu, wolnych miejsc prawie nie było. Chodź tutaj, zawołał znajomy damski głos. Od razu rozpoznał szarą myszkę. Nie wiadomo, czy to przez kolorową sukienkę, czy dlatego, że nie płakała, ale dziś wyglądała inaczej. To mój mąż, powiedziała do kobiety chcącej zająć wolne miejsce obok niej. A ona niczego sobie, gdyby tylko zdjęła te durne okulary, pomyślał Rodion. Jak kiełbaski? Zapytała myszka, gdy usiadł obok niej. Świetnie, świeże powietrze, rzeczka i komary, dokończyła. Roześmiali się. Miała piękny śmiech. Jestem Masza, przedstawiła się. Rodion, ale ani Gazmanow, ani Raskolników, zażartował. Do żadnego z nich nie jesteś podobny, odpowiedziała mu w tym samym tonie Masza. Rozmawiali swobodnie, jakby byli starymi znajomymi, choć jeszcze niedawno nic o sobie nie wiedzieli. Więc dlaczego płakałaś, Masza? Zadał nurtujące go pytanie Rodion. Nie musisz mówić, jeśli nie chcesz, ale może mógłbym ci jakoś pomóc.
Masza z wątpliwością spojrzała na niego. Mój chłopak, mieszkaliśmy razem, planowaliśmy ślub, ufałam mu, milcząc przez chwilę, zaczęła Masza. Rzeczywiście, miała chłopaka, a tak od razu nie pomyślałbyś, zdziwił się Rodion. Potem zachorowała jego matka. Przepraszam, on jest z innego miasta? Zapytał Rodion. Tak, skąd pan to wie? To proste, jak świat, schemat. Zakochał w sobie dziewczynę, jakiś czas żył na jej koszt. Potem mówi, że zachorowała mu matka lub ukochana babcia, która go wychowała. Wygląda na przybitego i przygnębionego. Nie chcą mówić, że potrzebują pieniędzy na leki, a ich nie mają. Nie wie, co robić, gdzie je wziąć. Matka czeka, on obiecał, że przywiezie. Proponujesz mu wszystkie swoje oszczędności, na dobry cel nie szkoda. On odrzuca twoją pomoc z oburzeniem, ale ty nalegasz i prawie siłą dajesz mu pieniądze. Nazywa cię aniołem, pospiesznie się żegna, obiecuje szybko wrócić i znika. Chłopak zniknął, jego telefon nie odpowiada, jest utracony lub wyłączony. Zakończył opowieść Rodion. Masza patrzyła na niego szeroko otwartymi oczami. Trafił pan? Prawie. Powiedział, że jestem uroczy, a nie anioł, ale w pozostałym wszystko się zgadza, przyznała się zaczerwieniona Masza. A skąd pan to wie? Też tak oszukiwał naiwne dziewczyny. Broń Boże, to stary trik oszustów. Pan o nim nie słyszał. Słyszałam, ale się zakochałam, wierzyłam. Tak szczerze się rozdzierał. Nie mogłam nie pomóc. Wyobraziłam sobie, że to moja mama. Jestem informatykiem, pomagałem znajomemu znaleźć takiego narzeczonego swojej siostrze. Znaleźli? Zainteresowała się Masza. Znalazł. To nietrudne, jeśli zostawił ślady w komputerze. Brał mój laptop, korespondował z przyjaciółmi. Gdy zniknął, próbowałam mu napisać, ale usunął wszystkie swoje strony, skasował pocztę. A ile pieniędzy mu dałaś? 200 tysięcy. Za te pieniądze można kupić używany samochód, gwizdnął Rodion. Mogę spróbować odzyskać te strony. Potrzebuję pana komputera. Naprawdę może pan go znaleźć. Ożywiła się Masza. Spróbuję, skromnie obiecał Rodion. Więc pojedziemy do mnie. Albo ma pan inne plany? Zapytała słabym głosem. Nie, żadnych planów, im wcześniej zaczniemy szukać, tym lepszy będzie rezultat. Z dworca pojechali do Maszy. Rodion natychmiast usiadł przy laptopie, zapominając o wszystkim. Jego duże palce zręcznie i szybko migały po klawiaturze. Nie odrywał oczu od ekranu. Po chwili Masza zauważyła, jak przejechał ręką po krawędzi stołu, jakby czegoś szukał. Domyśliła się, widziała w jakimś filmie, jak informatyk brał ciastko z talerza i wkładał do ust, nie przestając pracować.
Nalała do kubka herbaty i zrobiła kilka kanapek, postawiła kubek z talerzem na brzegu stołu. Rodion automatycznym ruchem natychmiast chwycił kanapkę. Po chwili oparł się o oparcie krzesła i obrócił ekran w stronę Maszy. To on? Tak. Jak ci się udało? Możesz do niego napisać. Z radości Masza nie zauważyła, że przeszła na ty. Teraz palce Rodiona znów zatańczyły po klawiaturze laptopa. Co napisałeś? Masza zdjęła okulary, a bez nich słabo widziała. Uprzejmie poprosiłem o zwrot pieniędzy. Powiedziałem, że wiem, gdzie jest. Jeśli do jutra do tej samej godziny nie będzie pieniędzy, przyjdę z policją lub roześlę po całym internecie jego zdjęcie z napisem „Uwaga, oszust”. Dziewczyny, bądźcie ostrożne. Wkrada się w zaufanie, składa propozycję, a potem nagle zachoruje mu matka. Oddacie mu swoje oszczędności. I on z nimi zniknie. Zrobię z tego wiadomość wirusową. A oto i odpowiedź. No cóż, twój narzeczony, a przy tym tchórz, natychmiast wyznaczył spotkanie, powiedział Rodion. Pójdę na to spotkanie i wszystko mu powiem, zerwała się Masza. Usiądź, nigdzie nie pójdziesz, pójdę sam. Masza z zachwytem patrzyła na Rodiona, wcale nie zauważając jego nadwagi. A on był przystojny i miły, wcale nie gruby. Mam koleżankę, która jest dietetyczką, porozmawiam z nią. Dobierze dla ciebie dietę. Czy się nie obraziłeś? Z niepokojem spojrzała na niego Masza. Nie, sam chciałem schudnąć, ale jakoś nigdy nie było czasu. Następnego dnia przyniósł Maszy pieniądze. I jak to wszystko przebiegło? Zaczęła wypytywać. Nawet go palcem nie tknąłem, sam oddał. Gdzie wy, dziewczyny, tylko patrzcie? Dziękuję ci. Masza spuściła wzrok. Nie spodobałeś mi się w pociągu, a ja w duchu nazwałam cię szarą myszką, odpowiedział jej w tym samym tonie Rodion. Pół roku później pobrali się. Idąc z mężem po ulicy, Masza chwytała zdziwione spojrzenia przechodniów. Ale Rodion już zrzucił 8 kilogramów, to dopiero początek. Dziwna para rzucała się w oczy, a Rodion z uwielbieniem patrzył na żonę. Nie obchodzi mnie, co wy myślicie. On mi się podoba. Wy go nie znacie. On jest lepszy od wszystkich, mówił wzrok Maszy, gdy szła obok niego z podniesioną głową.